Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj przy przyczepie przechodzimy do poważniejszych tematów. Czas zrobić jakąś elektrykę poza tą 12-woltową. W sensie jeszcze nie całość, bo tak jak mówiłem, fotowoltaika mi się w garażu nie zmieści na dach, ale mogę sobie już coś przygotować, to wam spróbuję pokazać co i jak. Jak ktoś się nie czuje na siłach, to niech nie kombinuje, ale jak ktoś ma jakieś takie zgrubne pojęcie, to myślę, że to nie jest na tyle skomplikowane, żeby sobie nie dać rady z tym. Mam tu już trochę zaczęte i sobie przypomniałem, że przecież miałem wam coś nagrywać. I wiem, że to wygląda na pierwszy rzut oka strasznie zagmatwanie, ale wystarczy podejść do tego, wydaje mi się, zdroworozsądkowo. Mamy akumulator, akumulator ma przewidziane gwinty M8 na kluczyk 13, mamy plus minus oczywiście. I następny element, który jest całkowicie jak gdyby niezależny od, wiecie, ładowania tego akumulatora i tak dalej, to jest po prostu przetwornica, bo przetwornicę, czyli to, możemy używać tylko z akumulatorem i doładować go w zupełnie inny sposób, na przykład, nie wiem, z gniazdka, tak chociażby. To ma nam robić tylko na 230 V, dlatego to jest jak gdyby całkowicie odrębna sprawa. I do tej przetwornicy dali nam te kable. Dali dwa plusowe i dwa minusowe. Przeważnie każdy, jak tam w opiniach czytałem, to narzeka, że krótkie te kable dali. Dali je krótkie, gdybyśmy to montowali nie wiadomo gdzie. Ja od razu sobie przewidziałem, że tu mam akumulator, tu mam przetwornicę. I teraz tak, wydaje mi się, a nie jestem pewien, bo z tego co oglądałem, to nie zakładają i mówią, że nie trzeba. Można by założyć tutaj odcięcie prądu, taki hebel typowy, wiecie, jak jest od traktorów, od ciężarówek i tak dalej. I wydaje mi się, ale to akurat mówię, że tylko mi się wydaje, on powinien wytrzymać, nie wiem jakie one tam są, czy do maszyn rolniczych wiem, że widziałem nawet do 100 amper, że są takie heble. I wtedy możemy zrobić też przetwornicę na odłączaną od akumulatora na przekręcanie. Natomiast ja tak nie mam zamiaru zrobić, ponieważ ona ma tutaj sam sobie włącznik on-off i jest w środku zabezpieczona też bezpiecznikiem. I bezpiecznikiem na wyjściu, i bezpiecznikiem na wejściu tutaj od tyłu. Także bezpieczniki też dali w komplecie. Nawet nie popatrzyłem jakiej mocy. Kurde, nie widzę. Dziesiątka, nie? No dziesiątka. Wygląda na dziesiątkę. Tak więc też chyba nie ma co wariować i przesadzać. Kable dali całkiem, całkiem solidne i od razu są też zarobione na ósemki. Ja tych kabli sobie nie robiłem, one były w zestawie do przetwornicy. I to jest jak gdyby pierwszy element. Drugi element to jest taki, że ten akumulator muszę podłączyć do tego sterownika, który będzie mi w przyszłości ładował ten akumulator i będzie mi rozdzielał prąd. I teraz jest tak.
Według mojej logiki fajnie by było całość tego prądu podpiąć, tak jak tutaj mamy, jako akumulator. Tutaj mamy oznaczoną fotowoltaikę, a tu jest wyjście prądu na te zewnętrzne urządzenia. Ale nie jest to przewidziane, tak jak widzicie po tych kablach, po ich przekroju do przetwornicy, żeby tutaj najpierw dać cały prąd i teraz stąd ciągnąć z powrotem do przetwornicy, bo fizycznie nawet mi się tam w to mocowanie nie zmieści po prostu ten kabel. Przetwornica jest przewidziana typowo do montażu bezpośrednio do akumulatora na te złączki, a tamten cały sterownik podłączam sobie na osobnych kablach i z jednej strony zarobiłem sobie też końcówki na 8 otwór i używam kabla solarnego. Z drugiej strony dali znowu takie końcówki do zagniatania, dali do tego urządzenia, tego szarego, tego volt. Także mamy też końcówki i wykorzystuję, nie mam takiej profesjonalnej praski, jak powinna być do tych większych średnic, mam coś takiego. No i tak na styk, ale daję sobie radę. Także tym da się to zacisnąć i wygląda to zaciśnięte mniej więcej tak. No i teraz co ja tworzę? Tworzę to tak. Plus i minus tymi kablami solarnymi. Zaraz Wam powiem, jaki przekrój, jak z nich przeczytam. 4 albo 6 mm kwadrat. Ciągnę zasilanie do tego ustrojstwa. I tutaj już będę, tu mi się już pojawi na wyświetlaczu wtedy na przykład ile mam volt w akumulatorze i tak dalej. Potem do tego mogę podpiąć fotowoltaikę, żeby się ładowało, a wyjście, czyli tutaj tą żarówkę, to ma mi po prostu regulować, że jeśli spadnie napięcie w akumulatorze zbyt nisko, to on dalej 12 V poda mi na urządzenie albo mi nie poda. On decyduje o tym, czy rozłączy, czy załączy. Czyli de facto, już tak reasumując, na przetwornicy na 230 nie będę miał takiego zabezpieczenia, które zadecyduje, czy rozłączy mi na przykład lodówkę. Czyli rozładuję w razie czego w najgorszym przypadku akumulator do zera i dopiero wtedy przestanie lodówka działać, dopóki będzie przetwornica miała siłę, chyba że ma w sobie jakiś taki element powiedzmy myślący, że to rozłączy, ale wątpię. Także to idzie bezpośrednio, jak gdyby jest niezależne od tamtego urządzenia. Tamto urządzenie doprowadzamy z akumulatora 12 V, doprowadzamy z dachu fotowoltaikę i wyprowadzamy 12 V. Zobaczycie, dam na wtedy bezpieczniki i z bezpieczników będzie to rozejście na tą moją instalację, co mam wewnątrz przyczepy. Tak to będzie wyglądało. Całość tutaj poprowadzę sobie w takiej rurce kanalizacyjnej, bądź co bądź. Tutaj kabelki będę sobie mógł dokładać, ujmować i tak dalej. Także tak to sobie wymyśliłem. No i tak powoli robię. Na razie jest wszystko bezpieczne, bo nie mam podpiętego do akumulatora, także na spokojnie Nie pod napięciem. Wymyślam sobie miejsca, gdzie to będę montował. Potem tak, do solarów są takie bezpieczniki. Osobno się kupuje jak gdyby obudowę tych bezpieczników. Osobno trzeba kupić takie rurkowe, duże bezpieczniki. Mi elektryk polecił, żebym kupił... Co kupiłem? Jest na nich napisane? 15-amperowe. Chyba były najsłabsze, jakie były dostępne. Bo na jeden fotowoltaiczny panel to tak naprawdę chyba by dziesiątka wystarczyła spokojnie, albo nawet mniejszy. I znowu, co do przekroi kabli. Oni takie przewidzieli, takie daję, nic nie wymyślam. Dali dwa, mogę zrobić nawet to podwójnie, no bo i tak mi to niczego nie potrzebne. A jeśli chodzi o ten kabel solarny do fotowoltaiki, no to wam powiem, że on jest przewidziany do podłączenia nie jednego panela fotowoltaicznego, tylko więcej sztuk. Tak więc czekajcie, zaraz przeczytam, co na nim pisze. No i tutaj mamy, tylko czekajcie, aż wyostrzy. Tak jak myślałem, to jest jedna żyła 6 mm kwadrat. I one są stalowe. Tak mi się wydaje, że to stalowy, no srebrny jest, nie jest miedziany. <clears throat> No i skoro to wytrzymuje kilka paneli fotowoltaicznych, to czemu miało nie wytrzymać jednego? Tutaj mówię, to wszystko jest tak mocno na zapas, bo ja tak trochę porównuję do instalacji w samochodzie. Powiem wam, że nigdzie się nie używa takich aż przekroi kabli. Znaczy nie mówię o przetwornicy. Przetwornica wiadomo swoje bierze, bo ona wytworzyła 2000 W, a szczytowo 4000 W, 230 V, no to naprawdę tutaj pobór z akumulatora jest ten chwilowy bardzo duży, ale mówię o tej instalacji 12-woltowej, to wiem, jakie są przekroje kabli do świateł długich, mijania i tak dalej. To naprawdę są takie cieniutkie żyłki o coś takiego jak mniej więcej to idzie, co tu jest do zapalniczki, po prostu kabelek, bo no takich się używa i to mówię, we współczesnych autach są jeszcze cieńsze, ale nawet w BMC 7 z 2000 roku to aż dziw bierze, że są właśnie takie przekroje do ksenonów i do długich świateł. Dobra, coś sobie porobię, to wam coś dogram. Takie rady jeszcze, które pamiętam, to tak, na pewno do tego urządzenia podłączać najpierw akumulator. Zresztą to jest tu rozpisane. Pierwszy, drugi, potem trzeci, czwarty, to dopiero fotowoltaika i odbiorniki. Z tym, że fotowoltaika nie jest w ogóle konieczna, bo może być taki moment na przykład, że jest noc i po prostu fotowoltaika nie ładuje. Teraz jak podpiąłem do akumulatora, to już mi pokazuje 12,9 V, chyba zużycie jest 0, coś tam jeszcze, temperaturę nawet pokazywało, jakieś tam pierdółki. Tutaj są parametry. Nie, tutaj jest tylko producent. I teraz tak.
Co miałem jeszcze mówić? O tym podłączeniu, że ta kolejność jest ważna. No na razie chyba tylko tyle, żebyście nie zrobili tak, że podłączycie sobie najpierw fotowoltaikę, a dopiero potem akumulator, bo można coś pewnie popalić, zniszczyć. Dałem sobie to na blaszce aluminiowej. To ma też taki radiator, dlatego też tego nie ukrywałem tutaj, chociaż miałem miejsce. Tylko chcę, żeby to faktycznie miało jakieś chłodzenie, bo to pewnie od tego też zależy długowieczność tego urządzenia. Już sobie przypomniałem, co wam miałem powiedzieć, że długości kabli są jeszcze ważne. Z tego, co się orientuję i wiem, to jak prowadzicie plus i minus, to lepiej, żeby były jednakowej długości. Czyli nie robić tak, że tego mam bliżej, to trochę krótszy. Tak mi się wydaje, że to tak też na logikę trochę, że może być na plus. Jeśli chodzi o podłączenie tego, dali te dwa kable, podpinam dwa razem, będzie po prostu, nie będzie możliwości, żeby się one grzały. Długość mają taką samą, także tutaj też nie robi. I generalnie wszystkie kable, jeśli prowadzicie to, tu i tak dalej, no to im krótszą drogą, tym lepiej. Jeśli bym prowadził 6 metrów przez całą przyczepę, no to każdy kabel nawet dużego przekroju ma swój opór i wtedy tracę jak gdyby na wydajności, bo ta cała moc idzie jak gdyby w grzanie kabla też, no jak już jest ekstremalnie przeciążony. A jeszcze taka jedna rzecz, bo już mówiłem to w którymś odcinku, akumulator jest 100 amperogodzin, a przetwornica taka się trafiła na promocji w tej samej cenie co ta 1500 łamane 3000 W, dlatego jest taka mocna i dobra, z czystym sinusem. Mam nadzieję, że długo posłuży, bo u mnie nie przewiduje większego obciążenia niż 1100 W i to tylko chwilowo na mikrofalówkę. A tak poza tym to jeszcze lodówka 80 W bierze zużycia. Bo jeszcze się zastanawiam nad tym, żeby założyć taki właśnie włącznik ogólny całego prądu na akumulatorze, co wydaje się, że byłoby bezpieczne. No ale z drugiej strony nie przewidują tego w tym, ponieważ jest napisane, że najpierw ma być podpięty akumulator, a jak akumulator odepnę, a będą chodziły fotowoltaika, ładowanie, no to wtedy też nie jest tak, jak powinno być. Także nie wiem, jakie tutaj rozwiązanie. Moje rozwiązanie jest takie, że fotowoltaika i tak będzie miała te swoje bezpieczniki, a tutaj będę miał bezpiecznik do odkręcania w razie czego. <laughs> No i minęła taka uczciwa godzinka. Przeszedłem teraz już na zasilanie z tego akumulatora i wszystko idzie przez ten sterownik. Tutaj mam jeszcze oświetlenie sztuczne, w sensie z sieci podpięte, bo przez chwilę miałem ciemno, jak to odłączyłem. I teraz mogę wam już, jak zrobiłem, to mogę wam pokrótce powiedzieć tak. Tu jest przetwornica osobno włączana. Na próbę teraz potrzebowałem polutować konektory, tak więc już jej używałem. Działa bez problemu, płynnie. To, że migało, to tak naprawdę na żywo nie migocze. Ale to jest dla niej żadne obciążenie, nawet tak naprawdę się nie włączyły wentylatory. Na tej przetwornicy, z tego co czytałem opinię, to ludzie nawet Pompy mają takie po 1500 W i normalnie hula. O, mogę podpiąć, co mogę jeszcze mam pod ręką. Zobaczymy tą lampę LEDową, czy będzie mrugała, czy nie. Świeci stabilnym światłem, także tutaj bez problemu. A czy Wam mogę polecić? Polecić to Wam mogę za rok, albo dwa, albo trzy, albo pięć. Także zapraszam do śledzenia kanału i te wszystkie rzeczy będę opisywał, czy się sprawdziły, czy się nie sprawdziły. A teraz tak, tutaj zszedłem tym kablem głośnikowym, pamiętacie co go dawałem? To jest plus i minus, zasilający cały mój panel sterujący od oświetlenia. I teraz co ja tutaj zrobiłem? Tutaj mam puste miejsce na te bezpieczniki, co będą do fotowoltaiki. Czyli fotowoltaikę sobie jak gdyby podpiąłem do sterownika, ale tutaj będę miał jeszcze wypięte z tej strony i będą szły na dach, że będą faktycznie solary podpięte. Tutaj sobie użyłem bezpiecznika, akurat taki znalazłem, ale to nie jest tak naprawdę bezpiecznik, tylko to jest mój włącznik 12V. Czyli tym sobie włączam, wyłączam instalację 12V. Tutaj mam doprowadzony plus ze sterownika i tutaj mam plus wyciągnięty, rozgałęziony. Potem z tego przeszedłem do bezpieczników. Dałem sobie trzy bezpieczniki, czyli mam tak, osobno tutaj to główienko takie chińskie, co ma USB i wbudowane trzy na, no jak to się tam nazywa, no na zapalniczki. To niby pokazują, że to ma 100 W niby wytrzymać. Wątpię po tym kabelku, ale niech sobie będzie. Dałem to na bezpieczniku 8 amper. Na drugiej ósemce jest tam ten wentylatorek nad łóżkiem i pompka wody do zlewu. I 16-watowy dałem na wszystkie oświetlenia i na wentylator ten górny, czyli mam trzy obwody jak gdyby podpięte. Ten rozgałęźnik ma taką ładną klapkę, natomiast do bezpieczników klapki nie posiadam, bo jest to jakiś obrzynek taki po prostu z bezpieczników od traktora, ale coś tutaj dopasuje, żeby to też zakryć. I tak w tej chwili wygląda moja instalacja i w zasadzie ona jest już docelowa, poza tym, że będę miał jeszcze tutaj fotowoltaikę z dachu podpiętą, to reszta już jest normalnie i normalnie w tej chwili funkcjonalna. I teraz mamy tak, włączone światło, wszystko wyłączone, najmniejsze to na wentylatorze, to mocne. Tutaj co będzie? Tu nic na razie nie ma, to jest to zewnętrzne, to słabe, zewnętrzne mocne. Tu mi pokazuje napięcie ten z chińskiego panela, a tu mi pokazuje już 12,6, 12,7, widzicie, tyle różnicy. I tutaj mi będzie pokazywał też 99% naładowania akumulatora, 17 stopni Celsjusza, bo tutaj wpiąłem na takim małym przewodzie jest czujnik temperatury.
PV nie, bateria ma 12,6 V, bateria 0,2 A jest rozładowywana, 99% chyba miała. Ładowanie, nie, load PV nie jest 0 A, czyli fotowoltaika nam nie ładuje. I tutaj będę miał te wszystkie dane wyświetlane tak naprzemiennie, tam jeszcze jest jakieś menu, można coś tam poustalać. Ale generalnie o to chodziło i mam ten etap na dzisiaj zakończony, bo już mamy godzinę dość późną, ale chciałem to jeszcze właśnie dociągnąć. Te gniazdka zostawiłem tutaj, jakby jeszcze jakaś była potrzebna, nie wiem, ładowareczka, coś takiego, to po prostu to zostanie tutaj gdzieś przymocowane. Zostało mi jeszcze tyle miejsca. Tutaj minusa połączyłem sobie na takiej szynie, minusa tego 12-woltowego. To tak jak mówię, to robię jako główny włącznik całego zasilania 12-woltowego. No i tyle. W zasadzie w temacie. Jeśli chodzi o kabelki, to wszystko mi się udało upchnąć w tej rurce. Natomiast to jeszcze nie wszystko, bo tak, tam mam wpięte USB, które jest tą przedłużką tam poprowadzone do tamtego USB i ono przypuszczalnie też zejdzie jeszcze tutaj w dół i będzie z tego zasilane, żeby tam nie było tak wiecznie, wiecie, zajęte i otwarte, mi się to nie podoba. I co? Z góry, z dachu jeszcze pójdą dwa kable tego przekroju, te tak zwane solarne, no właśnie do panelu fotowoltaicznego. No i to będzie tyle z tych kabelków. Kabelków wydaje się dużo, ale tak jak mówię, te zdublowane mam, bo dali, to dałem. No i trochę idzie w górę, trochę w dół, ale to wszystko jest takie do przemyślenia. Ten biały kabelek, który jest tutaj na końcu zaślepiony, to on będzie tym kabelkiem, który będzie obsługiwał nam oświetlenie zewnętrzne, takie przy ziemi, takie słabe, żeby nie świeciło ludziom po oczach, jak gdzieś będziemy w miejscu nieodosobnionym. No i to cała moja instalacja elektryczna. Mam nadzieję, że w jednym odcinku Wam się to podoba, że to wrzuciłem. Posiedziałem tutaj trochę dłużej, żeby to właśnie ogarnąć i Wam pokazać. Bez lokowania produktów. Powybierałem takie, jakie według opinii poczytałem. A czy będzie dobre, czy się sprawdzi? No tak jak mówię, zapraszam za jakiś czas. Na pewno jak się coś będzie działo niepokojącego, to będę umieszczał filmiki czy szorciki. No i tak to teraz wygląda. No i cóż, dzięki, że byliście. Do zobaczyska, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Teraz nasza reklama leci. Narka.
Chciałem Wam przedstawić nasz pomysł na kamperowanie. Jeśli masz kampera, który jest samowystarczalny w prąd, wodę, zapraszamy na nasze pole. Pełne zieleni, wspaniałej przyrody, dookoła piękne góry Beskidu Wyspowego, obok Beskid Sądecki, także jest co zwiedzać, zarówno pieszo, jak i na rowerach, skuterkach, motocyklach. Po szczegóły odsyłam na stronę pole24.pl, natomiast pokrótce Wam powiem, o co chodzi. Jeśli myślisz, że niewiele oferujemy, to tak naprawdę oferujemy wszystko, czego potrzebujesz do odpoczynku, czyli piękne miejsce, utwardzony teren blisko drogi gminnej, ciszę, spokój, ptaszki, które śpiewają, Kawałek łąki, na której możesz grać, skakać, dzieci mogą się wybawić, ty możesz ćwiczyć sobie jogę, medytować. Tak więc myślę, że można fajnie spędzić czas. Wieczorem jest miejsce na ognisko, można sobie rozpalić, posiedzieć, pogadać, zjeść kiełbaskę. Będą tacy, co wolą pod Biedronką czy kościołem koczować, ale jeśli lubisz przyrodę, zieleń i chcesz na legalu spędzić czas, to zapraszamy do nas. Proste zasady, żadnych dopłat za kolejne osoby, pieski, kotki i tym podobne rzeczy. Można pozwiedzać naprawdę piękne okolice. Nie jesteśmy tak komercyjni jak Zakopane, a góry mamy przepiękne, tak jak widzicie na obrazku. Miejscowość też super, Przyszowa, między Limanową a Nowym Sączem, blisko drogi krajowej 28. Póki co posiadamy dwa stanowiska na kampery. Za jakiś czas być może więcej, a być może również jakieś pokoje do wynajęcia. Pozdrawiam.